A tu stoją ci, którymi powinny zająć się służby specjalne, tylko niestety my na razie mamy taki rząd i takie służby, które nie wykonują swoich obowiązków. Ale to już niedługo. Przyjdzie czas, w którym ci ludzie znajdą się tam, gdzie ich miejsce, to znaczy w więzieniach. A władza Polski będzie realizowała polskie interesy. Tego się tak panicznie boją. I te śmiecie, które tu stoją, nie mówię tu oczywiście o tych, którzy nas wspierają, ale tego boją się także i ci, którzy dzisiaj siedzą w rządowych urzędach. Ci, o których dzisiaj wszyscy w Polsce mówią jednym słowem, czy właściwie jednym równoważnikiem zdania. Co? KPO. KPO, koryto Platformy Obywatelskiej. To jest prawda o tych rządach. To jest prawda o tym, co dzisiaj
Ale tu nic złego nie powiedział. Powiedział samą prawdę.